Chwała Bogu. Dzięki Bogu za Jezusa Chrystusa. Dzięki Bogu za to, co e, mamy w Nim. Ale wiecie, tutaj te słowa, które dzisiaj czytaliśmy, które są zapisane przez naszego e, brata Pawła, on tutaj zwraca moją i twoją uwagę na to, jak wielki bój oni toczyli. Po co? Dlaczego ten bój był toczony? Aby te serca nasze były pocieszone tym, co my mamy w Jezusie Chrystusie, tym, kim jest Jezus Chrystus. Wiecie, tajemnicy, tajemnicy, do poznania tajemnicy Bożej. Wiecie, wielu może moglibyśmy czytać wiele miejsc ze Starego Testamentu o tym, jak Boży słudzy próbowali w jakiś sposób wybadać, jak to będzie, co to będzie, jak to Bóg zorganizuje, jak przyjdzie Mesjasz, w jaki sposób będzie królował, jak zwycięży wroga, jak to się wszystko stanie. Oni mogli w pewien sposób myśleć sobie, a może tak, może jeszcze inaczej. A my dzisiaj mamy to objawione. Objawiona tajemnica, którą, która Bóg miał przygotowanego Zbawiciela. Mojego, Twojego Zbawiciela na tej ziemi, wiecie, i chwała Bogu za to, Ty możesz już o tym wiedzieć. Możesz być świadomy, kto to jest Jezus Chrystus. Jaka moc jest w imieniu Jezusa Chrystusa. Tak jak tutaj było też czytane i to mamy tak wyraźnie potwierdzone. To nie jest moje słowo, to nie jest też Twoje słowo. To jest słowo zapisane z woli Boga. To, co czytamy tutaj, to jest słowo zapisane z woli Boga. To, co tu czytasz, to można powiedzieć, to jest umowa, którą Bóg mówi ze swojej strony. Ja ci to obwieszczam, ja ci to mówię. To jest moja wola, że to się tutaj znalazło. Tak mówi Bóg. Aby pocieszone były nasze serca, moje serce, twoje serce, abyśmy byli połączeni w miłości i w tym połączeniu w miłości zdążali do wszelkiego bogactwa, pełnego zrozumienia, do poznania tajemnicy Bożej, to jest Chrystusa, Jezusa, w którym są ukryte wszystkie skarby mądrości i poznania, wszystko. Już tu nie będę mówił o tym, tutaj już nasz brat wcześniej e, powiedział przede mną, wszystko to wszystko. Można by było teraz to roz, rozdrabniać na różne e, składniki, e, ale wszystko to wszystko.
Wszystko to wszystko. Można powiedzieć to tak jak z przepisem, wiecie, na ciasto. E, możesz popatrzeć i ktoś e, przyjdzie i ci powie, słuchaj, przygotowałem ci tutaj te e, wszystkie składniki, masz wszystkie składniki w tej torbie. Albo ktoś przyjdzie i zacznie mówić, tutaj masz jajka, tu masz mąkę, tu masz coś tam, tam masz jeszcze coś i tak ci będzie wymieniał po kolei, co masz. Albo dostaniesz informację, że masz tutaj wszystko. Działaj. Korzystaj. Wiecie, dlatego chwała Bogu za to. W Jezusie Chrystusie. W Nim. Tak jak tutaj było ee, mówione. Tak wyraźnie. W Nim. W Jezusie Chrystusie. W Jezusie Chrystusie. Jak ważne to jest dla mnie i dla Ciebie, abyś był w Nim. Wiecie, moglibyśmy otworzyć też to Ewangelię Jana. Pan Jezus też wyraźnie o tym mówił. Ja jestem krzewem winnym, wy jesteście latoroślami. Nic nie uczynicie sami z siebie. Nic. Nie ma takiej opcji, żebym ja coś był w stanie uczynić coś sam z siebie albo ty. Po prostu tak się nie da. Choćbyś próbował nie wiadomo jak, tak się po prostu nie da. Jedynie w Jezusie Chrystusie to się może udać. Tylko w Nim. Kiedy będziesz w Nim. Kiedy ja będę w Nim. To nie jest oparte na jakimkolwiek, można powiedzieć, naszych możliwościach, naszych e, uczynkach z ciała, ale na przyjęciu Jezusa Chrystusa, na tym, żeby trzymać Jego i w Nim trwać. Być wszczepionym w Niego. Z Niego ciągnąć te soki. Z Niego czerpać siłę do życia. Jeżeli tą latorośl odetniesz, to ona uschnie bardzo szybko. Długo nie będziesz musiał czekać. Wiecie, nieraz, nieraz to widać, jak załóżmy masz tam jakąś roślinkę i gdzieś ją zetniesz albo skosisz. Ile to trzeba, żebyś widział, że już te listki takie się zaczynają robić, takie już widać, że to już jest odłączone. To już widać, że to, to nie jest podłączone do źródła, to, to, już, to już jest odłączone. I widać, jak to się szybko degeneruje, jak szybko zaczyna podupadać, tak samo z tobą i ze mną. Jeżeli nie jestem w Jezusie Chrystusie, nie czerpię soków z Jezusa Chrystusa, bardzo szybko widać. I wraca to, co tutaj też mieliśmy wspominane, bardzo szybko wraca owoc stary, bo wtedy jakże szybko ciało podłącza się do, do, sw- do swojego poprzedniego źródła, z którego wypływa złość i wszystko to, co jest w starym źródle. Dlatego chwała Bogu, mam Jezusa Chrystusa, Ty masz Jezusa Chrystusa, chwała Bogu za to. W Nim ukryte.
W Nim chodź. Moglibyśmy też, tutaj sobie zapisałem i o Henochu, który chodził z Bogiem. On chodził z Bogiem, on trwał w Bogu. Moglibyśmy popatrzeć na tego Abrahama, do którego sam Bóg mówi: trwaj, bądź. Bądź, to nie tak, że coś okazjonalnie, ale bądź, trwaj w społeczności ze, ze mną. Trwaj w społeczności ze mną i bądź doskonały. Trwaj w społeczności z Jezusem Chrystusem i będziesz doskonały. Będziesz. To po prostu nie jest inaczej. To nie jest tak, że ty, ty czy ja będziemy musieli jakoś nie wiadomo e, jak się w cudzysłowie starać, albo nie wiadomo co robić. Po prostu jeśli będziesz twoim staraniem, moim staraniem należenie do Jezusa Chrystusa, to następne te elementy będą po prostu wypływać z Niego. Moje staranie to być w Nim, w Jezusie Chrystusie, być dzięki Niemu. Chwała Bogu za to. Miejsce schronienia. Bóg dał nam bardzo bezpieczne miejsce schronienia. W Nim wszystko jest ukryte. I tutaj tak wyraźnie, wiecie, to jest to jeszcze tak bardzo dziś zwróciło też i moją uwagę, ale wiecie, to widać wszędzie, gdzie nasz brat Paweł mówi o Jezusie Chrystusie, o tym, co dostaliśmy w Jezusie Chrystusie, o to, co dostajemy w Jezusie Chrystusie. Każdego dnia. To, co mamy w Nim. To zwróćcie uwagę, że zawsze widać wyraźnie to ostrzeżenie. A to mówię, a to mówię, aby was czasem ktoś nie ściągnął od tego oddania się Chrystusowi. To mówię, to zwracam waszą uwagę. E, chcę, abyście czujni byli, abyście baczyli, abyście byli na baczności, bo diabeł będzie robił wszystko, żeby odciągnąć was od szczerego oddania się Chrystusowi i od pokładania ufności, że w Nim jesteś uratowany, że w Nim choćby wszystko wkoło pokazywało, że się nie uda i nie ma szans, to w Nim jesteś bezpieczny czy bezpieczna. Wiecie, chwała Bogu za to. Jeżeli odpocznę ja w tym, ty w tym będziesz odpoczywał, to Pan będzie czynił swoje dzieło. A z drugiej strony, jeśli nie będziesz tego czynił, to jakże szybko przyjdzie taki doradca, który jakże szybko odciągnie cię rzekomo słusznymi wywodami. Rzekomo. Wydawałoby się, tak gdzieś mówią, że to jest prawdopodobnie się uda, ale nie ma potwierdzenia. Wiecie, piękne jest w moim Panu Jezusie Chrystusie jest to, że On przyszedł, powiedział, potwierdził, został zabity i zmartwychwstał. Co jeszcze potrzebuję ja, co potrzebuje człowiek, żeby mieć pewność, że to jest ten, który wie, co robi. Wie, co robi.
Czy wtedy ja lepiej, gdy oprę się nad tym, który mówi, nie czyni i żyje w śmierci? Dlatego chwała Bogu za to, że w Jezusie Chrystusie to wszystko jest. Dlatego bądź czujny. W Nim chodźcie. Bacz, żeby cię ktoś nie ściągnął tymi rzekomo słusznymi wywodami. Tutaj, tutaj e, czytasz, a to mówię, aby was nikt nie zwodził rzekomo słusznymi wywodami. A to mówię po to, aby właśnie tak się nie stało. I dalej w ósmym wersecie czytamy, baczcie, aby was kto nie sprowadził. Takie przypomnienie, baczcie. Nie myślcie sobie, że to na pewno was nie dotknie. To się dzieje. Jeżeli dzisiaj sobie myślisz, że wróg nie pracuje w tym temacie i jesteś bezpieczny, to zapewniam cię, że, że najprawdopodobniej już drąży dosyć mocno. Musimy baczyć na to, być czujni, żeby czasem te szczere oddanie się Chrystusowi gdzieś nie poszło. I to jest bardzo ważne. Bo często jeżeli człowiek już myśli, tak sobie pewnie stoi, już jest wszystko w porządku, to jakże szybko, jakże szybko mm, okazuje się, że już dawno jest przez wroga owinięty. Wiecie, ostatnio to akurat w sprawach e, służbowych, ale słyszałem takie, takie zdanie e, i tak sobie pomyślałem, od razu sobie pomyślałem, że właśnie tak jest. I to ewidentnie Słowo Boże o tym mówi. I takie to, to zdanie brzmiało w ten sposób, że jeżeli jakaś organizacja myśli sobie, że nie ma problemów, to ma poważny problem. I tak można powiedzieć, może być i ze mną, i z tobą. Jeśli w pewnym momencie będziesz myślał, będziesz myślał, że jestem taki silny, taki już na pewno to się już nie stanie, ja to nie dam się zwieść, to pilnuj się. W Jezusie Chrystusie trwaj. Bo jakże szybko wróg może odciągnąć, bo skoro nasz brat Paweł, wiecie, on mówi pilnuj, baczcie, zważajcie na to. On bierze to pod uwagę i on pilnuje się Jezusa Chrystusa, tak samo jak ty i ja. Mamy pilnować się, aby trwać w Jezusie Chrystusie, być w tym miejscu, nie wychodzić z tego. To, co tutaj e, bardzo fajne porównanie z tą arką. No przecież mogłoby być wygodnie. E, dzisiaj, wiecie, tak sobie pomyślałem, dzisiaj jak patrzę na takie duże statki, one często mają, one często mają na, na zewnątrz takie pokłady różne, tam ludzie sobie różne leżaki, różne tam miejsca sobie robią. To też był duży, duży, Statek. Ale Bóg powiedział wyraźnie, masz być w środku. Bądź tam. Ja i ty, bracie i siostro, bądźmy tam właśnie w Jezusie Chrystusie, bądźmy w naszym Panu. Jeszcze tylko tak na koniec, może też nie otwierajmy, ale w Pierwszej Królewskiej to jest, ja tylko powiem skąd to jest, drugiego rozdziału, tam od trzydziestego szóstego do czterdziestego szóstego wersetu mamy tą historię Szimejego, którego Salomon e, po tym, kiedy objął rządy, kiedy zaczął królować, ten temat rozlicza i on mu mówi tam wyraźnie: bądź tu w Jeruzalemie, mieszkaj tu w tym miejscu, bo wiesz doskonale, wiesz doskonale, co zrobiłeś dla ojca mego, dla Dawida. Doskonale o tym wiesz. Tu masz być. I on wypowiada słowa tak słuszny, to jest po prostu, to ten wyrok jest tak słuszny. I zwróćcie uwagę, mijają lata, to jest bardzo ciekawa historia, że mija jakiś czas, taki czas, gdzie człowiek już w pewnym momencie zaczyna czuć się spokojny, nie bierze pod uwagę, że przecież słowa, które król do niego wyrzekł, może one już się przedawniły, może to już nie o to chodzi, już pewnie wszyscy zapomnieli, mnie to już pewnie nie dotyczy. Minął jakiś czas i w pewnym momencie za czym on pobiegł? Jakże ważny stał się ten jeden sługa. Pewnie będąc tam mógłby i drugiego mieć, a nawet jakby nie miał tego drugiego, to sam mógłby tam żyć. I jakże szybko wróg go skierował, można powiedzieć, to nie wróg, tylko tutaj akurat to było, z, e, można powiedzieć wyraźnie, e, Bóg tak e, uczynił, ale widać to tylko pokazuje, tutaj wyraźnie pokazuje, jakże człowiek szybko może zapomnieć i przez to ściągnie na siebie niepotrzebne konsekwencje. Dlatego my tym bardziej nie ściągajmy niepotrzebnych konsekwencji na siebie, ale trwajmy w Jezusie Chrystusie. Tak jak e, można powiedzieć, tutaj widzimy, że z powodu tego, co, e, co Szimei zrobił wobec e, Dawida, to w pewnym momencie, przez to, co zrobił, można powiedzieć, przez konsekwencje swoich działań, Bóg w taki sposób go osądził. Przyszedł obłęd. Tak samo i ludzie, którzy będą nie trzymać się prawdy, tak samo ludzie, którzy podstępem coś robią nie tak, w pewnym momencie sam Bóg ześle obłęd i człowiek po prostu zacznie wierzyć temu wszystkiemu, zacznie iść za tymi rzekomo słusznymi wywodami, zacznie iść za tym, to pociągnie, bo coś tam jest ważnego i człowiek opuści to miejsce najważniejsze. I wtedy kto będzie winien?
Kto będzie wtedy winien? Tylko człowiek, że nie słuchał tego, co Pan mówił tak wyraźnie. Pan mówił wyraźnie. Jego słudzy, Pan przez swoje sługi mówił wyraźnie, w Nim wkorzenieni, w Niego utwierdzeni. Można powiedzieć, jakbyś tak, ja aż tak się mm, na tym nie znam, nad tym, nad tymi etapami, ale tutaj pewnie niektórzy bracia byliby w stanie więcej na ten temat powie-, powiedzieć, ale tutaj widzi-, widzimy wyraźnie wkorzenieni weń. To nie jest coś takiego sobie, to jest, to jest wkorzenieni, połączeni bardzo ściśle, przywiązani do źródła, zbudowani na Nim, nie na czymkolwiek innym, ale na Jezusie Chrystusie zbudowani. Nie to jest budowla na jakimś piasku, piaseczku, albo na jakimś dobrym tłuczniu, albo nie wiadomo na czym, ale na Jezusie Chrystusie. I utwierdzeni w wierze. W kogo uwierzyłeś? Dlatego niech Pan Jezus pomoże mi i Tobie, braci i siostro. Tak bardzo tego potrzebujemy. Trzymać się Jezusa Chrystusa, trzymać się Go, należeć do Niego, żeby móc korzystać z tych wszystkich ukrytych w Jezusie Chrystusie skarbów mądrości i poznania. Ukrytych, ale objawionych w Nim. Jeśli należysz do Niego, On ci to objawia, On cię w to wprowadza. Jeśli nie należysz do Niego, to jest coś nierealne. To jest coś, czego nie będziesz w stanie zobaczyć, ani tego dotknąć, ani skorzystać z tego. Dlatego niech Pan Jezus pomoże mi, Tobie, bracie i siostro, w tym, żeby trzymać się Jezusa Chrystusa, należeć do Niego, być w Nim. Mamy objawioną już tajemnicę. To już nie jest nic ukrytego. Dowiedziałeś się o tym, ja i Ty, bracie i siostro, dowiedziałeś się o tym. Trzymaj się Jezusa Chrystusa i trwajmy w Nim. Amen.